Witajcie na kolejnym wideo z rysowania. Mamy tutaj ciepłą kawę Inkę i rysujemy tym razem potwory. Wymyśliłam sobie takie różne potwory, których chciałam użyć w moich bajkach, a nawet w komiksach. Popatrzcie, ten to takie skrzyżowanie, nie wiem, jakiegoś woła z niedźwiedziem. Tu ma rogi. A wy jak tam lubicie wymyślać własne postacie, własne jakieś potworki i tak dalej? Jak macie coś fajnego, to możecie nakręcić filmik i oznaczyć mnie. Z chęcią zobaczę. Tu ma takie duże ręce. A tu ma ogonek. Tu ma jakąś tam koszulę. Okej. Takie stopki. To taki a la Yeti. Macie jakąś nazwę dla takiego potwora, bo ja go nazwałam Jetosław. <laughs> No, trochę dziwna nazwa, no ale trudno. A tutaj trzygłowa wrona. Takiej żeście na pewno jeszcze nie widzieli. Triwron. Triwron. Fajna nazwa. No, to Jetosława też podpiszemy.
A tu jest taka w ogóle postać, która przypomina jakieś spersonalizowane drzewo. W sensie, że trochę przypomina drzewo, a trochę ma cechy takie ludzkie. Drzewoląg go nazwałam. W sumie fajna nazwa. Lubicie wymyślać nazwę? Kiedyś rysowałam z koleżanką komiks. Jak byłam młodsza, rysowałyśmy te, znaczy ja rysowałam, a ona mi pomagała i wymyślała tam postacie i fabułę i nazwy. I rysowałyśmy taki komiks, w którym my, to znaczy my dwie i jeszcze inne nasze koleżanki się przenoszą do świata Narnii. I tam jest w ogóle jakiś tam czas po królowaniu już tego księcia Kaspiana, coś tam. No i tam przeżywałyśmy jakieś różne przygody i ja robiłam rysunki, a ona wymyślała często nazwy tych różnych postaci, bo wiecie, tam te postacie też miały takie śmieszne imiona, jak na przykład ta mysz się nazywała Ryczy Pisk, czy coś takiego. No i szkoda, że ten komiks gdzieś zaginął, ale no chętnie bym go sobie teraz pooglądała, ale niestety już go nie mam. Ten drzewoląg ma szalik i takie nóżki chyba 4, a może z tyłu może mieć jeszcze jedną. To może mieć ich więcej i te nóżki są jak takie bulwy trochę, takie korzenie. Bardzo sympatyczna postać. A Wam jak się podoba? Ja często oglądam Pinteresta. Teraz od kiedy mam włączony ten filtr, gdzie mi się mniej treści AI pokazuje, no to jestem bardziej zadowolona. Jak nie wiecie, jak wyłączyć treści AI, to na moim kanale jest filmik. No i tak przeglądam, tylko napiszę, przeglądam Pinteresta i czasami widzę jakieś fajne postacie i łączę te postacie w kilka cech różnych postaci łączę w jedno. I tu jest akurat połączone drzewo i jakiś tam człowiek, czy tam dżdżownica, czy coś takiego.
No i wychodzą mi takie potworki. Drzewoląg. Dobra, i tu jest jeszcze taki kot z trzema ogonami. W sumie to miała być łasica na początku, ale teraz to wygląda jak kot, a w ogóle to się nazywa, nazwałam to lisołas, czyli skrzyżowanie lisa i łasicy. Wiecie, tak na początku tak sobie na luźno rysuję tą czerwoną kredką. Muszę chyba zapas czerwonych kredek kupić, bo to się już powoli zaczyna kończyć. A to jest potwór w sweterku. No, zaznaczam sobie to kredką, tak byle jak sobie to rysuję, że linie są krzywe i tak dalej. A później jak to poprawiam ołówkiem albo właśnie tym piórem, no to już staram się, żeby to wyszło jakoś tak w miarę dobrze. Problem leży w tym, że wszystkie kanały, które mam poza Dormitrią, są niezmonetyzowane i hobby jest fajne, ale niedługo może mi zabraknąć pieniędzy, bo moja praca też nie jest zbyt opłacalna, w sensie, że nie zarabiam za dużo w normalnej pracy. Musiałabym wziąć chyba jeszcze jedną pracę, a tak w ten sposób to w ogóle nie będę mieć już na nic czasu. Lisołas. Wiecie, takie problemy osób, które są pełnoletnie. Póki co ilustruję książki i nagrywam własne audiobooki, ale z audiobookami dopiero zaczęłam, więc jeszcze nie ma z tego pieniędzy niestety. No a oprócz tego to brałam też udział w pracach sezonowych tutaj, ale te prace się już skończyły, bo wiadomo, jest już prawie zima.
A że mieszkam daleko od cywilizacji, to za bardzo innych prac tutaj nie ma. Musiałabym się znowu przeprowadzać. Nie wiem, po co o tym mówię, ale dobra. W każdym razie moje potworki wyglądają tak. Także udanego wieczoru, rysujcie ze mną albo pokażcie mi, co sami stworzyliście. Oznaczcie mnie w swoich filmach, a chętnie zobaczę. Do zobaczenia.